Kolejny wykład o granicach funkcji, tym razem o twierdzeniach dla granic niewłaściwych. Poprzedni wykład to dotyczył twierdzeń o granicach właściwych i zakończyliśmy twierdzeniem o trzech funkcjach. Tym razem o granicach niewłaściwych. O co chodzi? Otóż tak jak przy ciągach będą pewne wyrażenia nieoznaczone, ale teraz będą i funkcje. No więc <laughs> będą wyrażenia nieoznaczone typu nieskończoność minus nieskończoność. I z tym już się spotykaliśmy. Doprecyzujmy, o co tu chodzi. No więc tu zostawiam sobie miejsce, bo będę następne wyrażenia opisywał, ale jeżeli powiem, że mamy w badaniu granic funkcji wyrażenie nieoznaczone nieskończoność minus nieskończoność, to jest zapis symboliczny, to domyślamy się, że chodzi o taki układ. Mamy dwie funkcje, f i drugą g, i obydwie funkcje są takie, że w przejściu granicznym przy x dążącym do x0, tym x0 może być nieskończoność, dąży do nieskończoności, czyli jest granica niewłaściwa w punkcie czy w nieskończoności. Ta granica może być jednostronna. Analogiczna sytuacja jest dla funkcji g, że w przejściu granicznym przy x dążącym do x0 też g od x dąży do nieskończoności, ma granicę niewłaściwą. No i mamy wtedy taką sytuację, że jest różnica funkcji, z których każda w tym przejściu, w tym samym, do x0 dąży do nieskończoności, no i wychodzi nieskończoność minus nieskończoność i nie wiemy, jak zachowuje się cała ta różnica. Będą i inne sytuacje, które też spotkaliśmy. Nieskończoność nad nieskończoność, inne wyrażenia nieoznaczone. To znaczy, będzie iloraz funkcji, z których licznik i mianownik przy tym samym przejściu granicznym do x0, przy czym, powtarzam, x0 może być i plus, minus nieskończoność. Obydwie i licznik i mianownik dążą do nieskończoności. Może być wyrażenie 0 nad 0, może być inne wyrażenie, na przykład 1 do nieskończoności, 0 do 0 i tak dalej, i tak dalej. Może być wyrażenie 0 razy nieskończoność często spotykane, to znaczy, że mamy iloczyn dwóch funkcji, z których jedna w tym przejściu granicznym dąży do zera, druga dąży na przykład do plus nieskończoności i wtedy nie wiemy, jak zachowuje się funkcja. Na przykład funkcja, gdyby odnieść się do tego wyrażenia, mamy funkcję f od x równą x, daję przykład, razy logarytm naturalny z x. I x dąży do zera z prawej strony, czyli wtedy ten x, to jest ta pierwsza funkcja, dąży do zera, przy x dążącym do zera z prawej strony, a logarytm będzie dążył do minus nieskończoności.
Logarytm tak wygląda na wykresie. To jest mój brudnopis. No więc mamy wyrażenie 0 razy nieskończoność. Wyrażenie nieoznaczone. Gdybym się odwołał do tego, biorę funkcję f od x i przykład pierwszy z brzegu sinus x przez x przy przejściu granicznym x do zera. Nawet obustronnie. No więc i licznik dąży do zera, i mianownik dąży do zera. No więc mamy wyrażenie 0 nad 0. To są wyrażenia nieoznaczone. Zapowiedziałem jednak, że będzie o twierdzeniach o granicach niewłaściwych. No więc oprócz tych wyrażeń nieoznaczonych są jednak sytuacje rozpoznawalne. Jest twierdzenie o granicach niewłaściwych. Ja je zapiszę symbolicznie. Otóż jeżeli będzie coś takiego, g plus nieskończoność, no to rzeczywiście jest bardzo nieczytelne, nie wiadomo, o co chodzi, ale skomentujmy. Otóż jeżeli będzie taki schemat g plus nieskończoność, może w cudzysłowie, to znaczy będzie suma funkcji f od x plus g od x tak naprawdę, gdzie w przejściu granicznym przy x dążącym do x0, tym x0 może być plus nieskończoność, jedna funkcja ma granicę właściwą g, to jest odpowiednik tej części, a druga funkcja ma granicę niewłaściwą, na przykład plus nieskończoność, ciągle przy x dążącym do x0, to wtedy to wyrażenie jest oznaczone. Jeżeli to g jest większe od minus nieskończoności, g a mniejsze równe od nieskończoności, to znaczy to g też może być plus nieskończoność w tym przypadku. Intuicyjna rzecz, którą formalnie się dowodzi, że jeżeli jest suma funkcji, z których jedna ma granicę właściwą albo plus nieskończoność i dodana jest funkcja, która ma granicę plus nieskończoność, to oczywiście wyczuwamy przy x i tego na pamięć się nie będziemy uczyć, ale jest rzeczą intuicyjną, że przy x dążącym do x0 coś, co dąży do stałej plus nieskończoność da nam plus nieskończoność. Czyli napiszemy już tu, marzę cudzysłów, że to jest nieskończoność. I ten zapis właśnie tak rozumiemy. No więc <laughs> jeżeli tu będą inne sytuacje, które tu już się pojawiły, nieskończoność plus nieskończoność, to też powtórzyłem szczególny przypadek, to będzie nieskończoność. Jeżeli to będzie sytuacja taka, jest wiele tych twierdzeń, ale wypisuję niektóre z nich, stała g przez nieskończoność na przykład, gdy będzie taki schemat, taki model i twierdzenie odpowiednie, czyli będzie iloraz funkcji, z których licznik dąży do stałej, czy dodatniej, czy ujemnej, ale tu nie dopuszczamy nieskończoności, czyli licznik ma granicę właściwą, a mianownik dąży do nieskończoności, no to jest oczywiste, że to będzie dążyło do zera, czyli taki zapis oznacza tyle, że wtedy ten iloraz będzie dążył do zera i powołamy się na takie twierdzenie. Oczywiście ten fakt wymaga uzasadnienia, ale nie wchodzimy w to. Jeżeli będzie g przez 0 plus na przykład. Takie coś, gdzie g jest tutaj, g jest dodatnie. No to <laughs> też intuicyjna rzecz. Licznik dąży do czegoś dodatniego, a mianownik do zera po dodatnich, czyli to będzie plus nieskończoność. I w ten sposób możemy jeszcze generować kolejne sytuacje już wyrażeń, które można opisać jednoznacznie, a formalnie każdy z nich tworzy pewne twierdzenie. No to weźmy przykład. Przykład prosty będzie. Weźmy funkcję f od x równą może x kwadrat przez x plus 1 niech będzie. I niech x dąży do no, na przykład plus nieskończoności. Zobaczymy, jak zachowuje się wyrażenie. No więc na pierwszy ruch analizujemy. X kwadrat dąży do nieskończoności, x plus 1 też, czyli mamy wyrażenie nieskończoność nad nieskończoność, czyli jest wyrażenie tego typu. No więc jest wyrażenie nieoznaczone, przekształcamy to wyrażenie, domyślamy się, że podzielimy licznik i mianownik przez najwyższą potęgę x w mianowniku, czyli przez x i będzie 1 plus 1 nad x, a w liczniku zostanie x. Teraz 1 przez x przy x dążącym do nieskończoności dąży do zera, mianownik dąży do jedynki, licznik dąży do plus nieskończoność i mamy nieskończoność nad stałą. No, może takiego twierdzenia tu nie wypisałem, ale moglibyśmy dopisać je. Nieskończoność przez stała g. No więc jeżeli mamy nieskończoność przez stałą, nawet g dodatnie, to to jest plus nieskończoność, rzecz oczywista, czyli coś, co ucieka do nieskończoności, to dąży do plus nieskończoności, czyli odwołaliśmy się do takiego twierdzenia o arytmetyce granic dla funkcji, dla granic niewłaściwych. I może jeszcze jeden przykład tutaj zmieszczę. Zbadać zachowanie funkcji takiej, ona już tu u nas wystąpiła i tak przeskoczyłem może nad tą sytuacją. Weźmy x do czwartej minus x do 3x do trzeciej minus x kwadrat minus 1 i zbadajmy zachowanie tej funkcji przy x dążącym może też do plus nieskończoności. Więc wyrażenie jest nieskończoność minus, i tu gdybym w nawias wziął te pozostałe składniki, też by dążyło do nieskończoności. Czyli mamy wyrażenie nieskończoność minus nieskończoność. To jest ten model. Wyrażenie nieoznaczone. No więc wtedy przekształcamy, podobnie przy ciągach się zachowaliśmy, ale tym razem nie przechodzimy na ciągi, tylko pozostajemy przy funkcjach. Przed nawias x do czwartej i mamy 1 minus 3 nad x minus 1 przez x do trzeciej minus 1 przez x do czwartej. I proszę zobaczyć, przez ten prosty ruch techniczny, wyłączenie x do czwartej przed nawias, mamy następującą sytuację. X do czwartej Przy x dążącym do plus nieskończoności, dąży do plus nieskończoności, to dąży do zera, to ta funkcja dąży do zera, ta do zera, to wszystko w nawiasie. Korzystamy z twierdzeń o arytmetyce granic dla funkcji i dla granic właściwych. To w nawiasie dąży do jedynki. No więc mamy taki model. Mamy stałą dodatnią 1 razy nieskończoność. Czy tu gdzieś na naszej liście coś takiego będzie? Pewno nie. No to dopiszemy kolejne twierdzenie, że stała g razy nieskończoność, tak, równa się nieskończoność, jeżeli g jest dodatnie, bo to jest też twierdzenie, które znajdziemy na liście twierdzeń dla granic niewłaściwych, czyli to dąży do plus nieskończoności. Mówiłem już kiedyś przy ciągach, ale powtórzę, że jeżeli mamy wielomian, to o zachowaniu w nieskończoności, tak w plus, jak i w minus, decyduje tylko składnik z najwyższą potęgą, czyli w tym wypadku x do czwartej. I na koniec uwaga, tu mam jeszcze troszeczkę miejsca. W tym obiekcie zmieścimy pewną rzecz. Tak jak dla funkcji mieliśmy twierdzenie o trzech funkcjach, co było odpowiednikiem twierdzenia o trzech ciągach. Tak, przy granicach niewłaściwych mamy odpowiednik twierdzenia dla ciągów. Tam było przy ciągach twierdzenie o dwóch ciągach. Otóż, uwaga, mówi, istnieje coś takiego jak twierdzenie o dwóch funkcjach i z tym może się spotkać student na ćwiczeniach. O co tu chodzi? Otóż, jeżeli mamy daną funkcję f i stawiamy hipotezę, że w przejściu granicznym ta funkcja przy x dążącym do x0 dąży do na przykład plus nieskończoności, czyli wtedy szacujemy funkcję z dołu przez inną funkcję, taką, która przy x dążącym do x0 dąży do plus nieskończoności. I wtedy istnieje twierdzenie, że jeżeli ta mniejsza funkcja przy tym przejściu granicznym, bo ono nas interesuje, x dążącym do x0, ucieka do plus nieskończoności, czyli ma granicę niewłaściwą plus nieskończoność, wtedy funkcja f, ta jedna dana na początku, też przy x dążącym do x0 dąży do plus nieskończoności. Czyli jak chcemy postawić hipotezę i uzasadnić w przypadkach szczególnych funkcji, że ta funkcja ucieka do plus nieskończoności, to trzeba dobrać funkcję mniejszą, w sensie tej nierówności, prostszą, zbadać, że ona dąży do nieskończoności w tym przejściu granicznym i wtedy niejako z automatu mamy zachowanie naszej funkcji. Gdybyśmy robili to dla minus nieskończoności, to trzeba szacować przez funkcję z góry rozbieżną do minus nieskończoności.